Wiele wieków temu ziemia była rajem. Ludzie mogli mieć wszystko, korzystając w imię dobra z mocy magicznego kamienia Sagala. Jednak ludzie sprzeniewierzyli się tej świętej zasadzie i obudzili siły zła. Wtedy Sagala została rozbita na wiele części, a okruchom podzielonego kamienia zabrana została magiczna moc. Najpierw na tysiąc lat, potem znowu na tysiąc i znowu. Teraz, na przełomie trzeciego tysiąclecia, magiczna moc Sagali budzi się znowu ze snu. Czy i tym razem zwyciężą siły zła? Jak postąpią ludzie?
Magiczna moc Sagali przeniosła nas w głąb czasu. Znaleźliśmy się w grodzie biskupin w siódmym wieku przed naszą erą. Jacek poznał tam Estoch, a ja znalazłem trzecią część Sagali. Co z tego? Mieszkańcy grodu byli oburzeni. Uznali, że zbezcześciliśmy posąg Boga Słońca i zamknęli nas w klatce.
Zginiemy tu. Co mnie podkusiło, żeby pójść z tobą? Po co w ogóle ruszałeś ten kamień z serca posągu?
Nawet go nie dotknąłem.
Żebyśmy przynajmniej mieli plecak. Głodny jestem. Zapakowałem cukierki. No po co się tym bawisz? Zostaw to! Słyszysz?
Znowu zaczynasz?
A ty nie świruj!
Ała! Sam chciałeś iść ze mną.
Jesteś w grze komputerowej Szalony Joe. Znajdź mnie. Graj ze mną. Padnij. Kryj się. Powstań. Biegnij. Zostały ci jeszcze dwa życia. Zostały ci jeszcze dwa życia. Padnij. Zostało ci jeszcze jedno życie. To twoja ostatnia szansa. Zostało ci jeszcze jedno życie. To twoja ostatnia szansa. Powstań.
Zostaw mnie!
Spokój, spokój, chłopcy! Spokój! Spokój! No, łatwo się bić, a może tak spróbujecie się rozśmieszyć, co? <laughs> A znacie kawał dwie glizdy?
Opowiem ci kawał.
Chcesz mnie rozśmieszyć?
Wolę cię rozśmieszyć, zamiast się bić z tobą.
Jak mnie nie rozśmieszysz, to marny twój koniec.
Mm, dwie glizdy?
Mm.
Facet z arbuzem?
Mm-mm.
Wybuchowa czekolada?
Mm-mm.
Karolek nietoperz?
O, tego nie znam.
Więc dwa nietoperze wiszą do góry nogami w ciemnej jaskini.
Nie w jaskini, tylko w klatce. Nie dwa, tylko trzy.
Nie przerywaj. Dwa nietoperze wiszą do góry nogami. Nagle jeden staje dęba, a drugi budzi się i mówi. O, Karolek chyba zemdlał. <laughs>
Idź ty z takimi dowcipami.
Co, nie spodobał ci się? Jarpenowi się spodobał. <laughs>
Co się z nim dzieje? Zachowuje się jakoś dziwnie.
On nie jest zwykłym człowiekiem. On jest zmiennikiem.
To znaczy, że teraz się w coś zamieni?
Chyba tak. Wow!
To jest Jarpen?
Przybrał postać sokoła.
Estoch! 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 Dlaczego to robisz?
Bo wiem, że jesteście niewinni. Musicie uciekać. Szybko, szybko!
Sokół wypłynął na nasze niebo. Ten znak wróży nieszczęście.
Ten sokół pilnuje nas i nie pozwoli zrobić nam krzywdy.
Ufam, że tak będzie. Chodźcie za mną, pokażę wam drogę.
Mieszkańcy Biskupina, jeżeli są to rzeczy tych dwóch chłopców, to znaczy, że przybyli tu niezwykli goście. Mają na pewno coś wspólnego z Bogiem Światła, Bogiem wszelakiego odgłosu, Bogiem wszelakiej magii. Popełniliśmy błąd. Jeżeli nawet chcieli zabrać serce posągu Boga Słońca, to mieli ku temu prawo. Milcz! Wielka jest ich siła, potężna wiedza magiczna. Będą więc naszymi gośćmi. I niczego nie może im zabraknąć. Rozkazuję uwolnić ich! Uwolnić ich! Ugościć ich! Ugośćmy ich! Ugośćmy ich! Za mną!
Idą po nas.
Szybko, ukryjmy się gdzieś.
Może jeszcze zdążymy uciec.
Stójcie! Nie uciekajcie!
Tu są! Tu są! Wybaczcie nam, bogowie światła, bogowie wszelakiego odgłosu, bogowie wszelakiej magii.
Od teraz będziecie naszymi gośćmi. Nie wiedzieliśmy, że spotka nas taki zaszczyt, że zechcecie nas odwiedzić.
Patrz! Znaleźli rzeczy z naszego plecaka.
Źle był zamaskowany, no tak.
Nie o to chodzi. Znaleźli Game Boya i myślą, że jesteśmy bogami magii.
A bogowie światła?
To latarka.
A bogowie odgłosu?
To Walkman. Nigdy nie myślałem, że będę tak fantastycznie traktowany.
Mam nadzieję, że teraz odda nam Sagalę. Chciałbym, abyś zwrócił nam Sagalę, ponieważ wasz posąg nie został zhańbiony, a w jego sercu nadal spoczywa wasz święty kamień.
Aran? Tak. Jest!
Wow! To jest następna część Sagali.
Przecież ci mówiłem.
Serce naszego Boga nie zostało zhańbione. Weź.
Ogniste strzały, skąd ja to znam?
Z jakiegoś filmu, ale nie jesteśmy w kinie.
Coś sobie przypominam z lekcji historii. To chyba najazd Scytów.
A jak się skończy, też pamiętasz?
Nie za bardzo.
Dlaczego akurat w tym momencie? Jarpen! Ratuj!
Serce Boga Słońca będzie nasze! Start! Start! Graj!
Trójgraniasty grot!
To Scytowie!
Scytowie!
Daj mi odwagę i siłę!
Do obrony!
Daj mi odwagę i siłę!
Szybko! Ukryjcie dzieci! Scytowie!
Siłę!
Scytowie! Szybko!
Szybciej, pośpieszcie się!
Nie, nie zamykajcie bramy, jeszcze my!
Szybciej! Prędko zamknąć bramę! Dzieci, chodźcie.
Koniec z nami. Wszystko stracone. Jacek, przypomnij sobie, jak się skończył najazd Scytów.
Niezbyt uważałem na tej lekcji, ale może coś tam pamiętam. Skoro Scyta powali pierwszego przeciwnika, pije z niego krew. Głowy zaś tych wszystkich, których uśmierci, odnosi przed króla. Jeśli bowiem odniesie głowę, ma udział w uzyskanej przez nich zdobyczy. W przeciwnym razie nie dostaje nic. To jeszcze nie wszystko. Grecki autor Herodot relacjonuje, że Scytowie praktykowali ściąganie skór z głów zabitych przeciwników, posiadanym przez siebie żebrem wołowym.
Totalne skalpowanie?
Tak. Jeżeli nie pomożemy biskupinowi, będziemy świadkami totalnego skalpowania.
Cicho, cicho, cicho.
Musimy coś zrobić.
Wiem, musimy dostać się do plecaka.
Esto, zaprowadź nas tam.
Idź.
Tutaj, chodźcie.
Musimy dostać się do obozu Scytów.
Po co?
Wiem, jak ich zaskoczyć. Wyciągaj z plecaka sztuczne ognie. Szybciej, szybciej, musimy zdążyć. Może jest jeszcze jedna paczka. O, są małe.
Mogo! Mogo! Scytowie znowu atakują!
Mogo! Zaraz powalą wieżę, zawiązują powrozy!
Mogo! Brama płonie! O bogowie! Światła, odgłosu i magii! Ratujcie nas!
Tam jest obóz Scytów. O, Jarpen zaprowadzi nas.
Chodźmy. Estok, zostań tu. Za mną.
Zemsta Boga Słońca! Uciekać!
Udało się! Widzieliście, jak zwiewali?
Ale gdzie jest Jarpen? Przecież to on zaprowadził nas do obozu Scytów.
Jarpen, jesteś!
Jesteś. Cały i zdrowy, nareszcie!
Po dwóch stuleciach osadnictwa na wyspie Jeziora Biskupińskiego następuje jego upadek.
Zwycięstwo Scytów!
Nie. Zasadniczą przyczyną zmuszającą mieszkańców do opuszczenia osady było podniesienie się poziomu wody w jeziorze wskutek zmian klimatycznych i zwiększającej się ilości opadów. Zatopieniu osady towarzyszyło zalanie znacznej części łąk i pól. Ludzie bezradni wobec żywiołu musieli ustąpić. To jest moja przepowiednia.
Ciu, ciu.
Sprawdzi się, jeżeli dobrze wykułeś się tej lekcji, ty mądralo.
Dziękujemy wam za ocalenie i za nadzieję na przyszłość bez wojen i krwi. Prosimy was, zostańcie z nami. Zostańcie z nami. Zostańcie z nami. Zostańcie!
Nie możemy zostać z wami, nasza podróż nie skończyła się jeszcze. Pozwól, że damy ci coś, co sprawi, że polepszy ci się wzrok.
Zgłupiałeś? Dajesz mu swoje okulary?
Cicho, już dawno chciałem mieć szkła kontaktowe.
O bogowie! Dobrze widzę.
Jesteś nadzwyczajnym chłopakiem. Jeżeli udało ci się zmusić Scytów do ucieczki, to na pewno nie sprawi ci trudności po prostu od... Tak. Pomóc mi jeszcze raz zobaczyć moje rodzinne strony.
Estoch, niestety nie mogę cię ze sobą wziąć. Mamy przed sobą długą i niebezpieczną podróż. A poza tym to Jarpen zdecyduje, dokąd pójdziemy. Pomyśl, chciałabyś ich wszystkich opuścić?
Masz rację. Nie mogę ich zostawić. To jest moja rodzina.
My również ich obdarujemy. Naszym najcenniejszym skarbem. Sercem posągu Boga Słońca. Zgoda? Zgoda! Zgoda!
Czwarta część mocy. Przyzywam cię.